W miniony poniedziałek nasza ekipa przejechała kilka zielonogórskich marketów, aby kupić test na COVID dziewiętnaście. Udało się za trzecim razem.
No, dla mnie akurat takie testy powinny być gdzieś e, sprzedawane e, w aptekach na przykład, tak? To byłoby dla mnie takie uzasadnienie, że to jest e, jakieś prawdziwe, a tutaj to nie.
Wie pani co, jeżeli komuś to przyniesie szczęście i spokój, to być może tak, ale nie sądzę, że jest to jakaś wartościowa rzecz, która w tam w kilka sekund pozwoli zweryfikować, czy my mamy tego kowida, czy nie.
Dobry. No bo każdy powinien sprawdzać, czy jest chory.
Ale akurat w markecie? Nie w aptece?
Tak, jeżeli w aptece są kolejki, też można kupić w, w tym markecie.
Lekarze informują, że każdy test przeznaczony do użytku domowego, również ten marketowy, ma służyć jako informacja wstępna, czy mieliśmy kontakt z koronawirusem, czy nie.
Czy to jest dobre, czy złe, trudno powiedzieć. Uważam, że najlepszym testem, najbardziej profesjonalnym testem jest wymaz P C R, w związku z powyższym to wtedy możemy to zrobić. Poza tym taki test szybki, kupiony we własnym zakresie, może prowadzić do sytuacji zniknięcia części chorych, ponieważ oni będą mieli mniej lub bardziej wiarygodną informację, że są zdrowi, bądź mniej lub bardziej wiarygodną informację, że są chorzy, czyli albo się nie zgłoszą, albo będą na zwolnieniach czy w izolacji bezzasadnie.
Każdy test przeznaczony do użytku domowego musi zostać zweryfikowany rozmową z lekarzem P O Z-u i wykonaniem testu o dużej wiarygodności.
Samo leczenie, samo decy-, samo diagnozowanie się może prowadzić na manowce. W związku z powyższym każdy z nas ma swojego lekarza. Myślę, że do lekarza rodzinnego nie ma problemu z dostępem albo na zasadzie telewizyty, albo kontaktu bezpośredniego. Oczywiście przy podejrzeniu infekcji koronawirusa pozostaje telewizyta, te, teleporada, więc sugerowałbym najpierw skomunikować się z lekarzem, później podejmować decyzje diagnostyczno-terapeutyczne.
Obecnie zwiększa się odsetek zakażeń koronawirusem. Z nowych badań wynika, że brytyjska mutacja jest bardziej śmiertelna. Może też dawać inne objawy niż klasyczny wariant.
Koronawirus ma szereg objawów tak zwanych charakterystycznych, czyli wysoka temperatura, osłabienie, bóle kostne, mięśniowe, zaburzenia węchu bądź smaku, ale też ma szereg objawów niecharakterystycznych. Olbrzymie, intensywne bóle głowy, bóle oczu, bóle kłujące pleców czy klatki piersiowej. Za każdym razem, jak pacjent ma wątpliwości, powinien mimo wszystko skomunikować się ze swoim lekarzem.
Ministerstwo Zdrowia poleca wszystkim, którzy mają objawy COVID dziewiętnaście i problem ze skontaktowaniem się z lekarzem, by jak najszybciej skorzystali z nowej możliwości i wypełnili formularz internetowy.